Dzień dobry, Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning. Kłaniam się serdecznie. Dzisiaj moim i Państwem gościa jest...
Maciej Kasprzak, prezes firmy XCAMP.
Macieju, ambitne plany. Ambitne, tak bardzo ambitne. Rozmawialiśmy przy kawie przez ostatnią godzinę. Powiedz, czym w ogóle jest projekt XCAMP?
Projekt XCAMP powstał z racji tego, że poszukiwaliśmy kampera na własne potrzeby. Okazało się, że był z tym ogromny problem. Przejechaliśmy całą Polskę i tylko u jednego dealera napiliśmy się bardzo dobrej kawy. Pozostali niestety nie uraczyli nas kawą.
Mhm.
Spotkało nas wiele nieprzyjemnych przygód i stwierdziliśmy, skoro tak wygląda obsługa klientów, jest bardzo dużo do zrobienia na tym rynku, a słyniemy z bardzo dobrej obsługi w wynajmie maszyn budowlanych, klienci są bardzo zadowoleni, stwierdziliśmy, że zrobimy coś wspaniałego dla ludzi z branży karawaningowej, ponieważ lubimy podróżować i podróżujemy od zawsze.
No właśnie, ty dużo podróżujesz sam, prawda? Prywatnie.
Tak, podróżuję i nie tylko kamperami, podróżuję również motocyklem, lubię bardzo wschodnie kresy tak naprawdę. W tym roku przymierzałem się do wyjazdu motocyklem na Syberię. Niestety koronawirus trochę te plany pokrzyżował, jest to zbyt mocno zaplanowany wyjazd, żeby go planować aż pół roku do przodu, więc zmieniłem troszeczkę plany, będzie Gruzja i objazd dookoła Morza Czarnego, natomiast na pewno Syberia nie ucieknie i będę chciał ją odwiedzić.
Mhm. Niesamowite. Powiedz mi w takim razie, jak wyglądał ten twój proces zakupu tego kampera, którego szukałeś dla siebie? Jakie problemy spotkałeś po drodze?
Największym problemem była obsługa, o której wspomniałem. Mieliśmy kampera, który był praktycznie przyklepany, przyszedł koronawirus, pracownik danej firmy poszedł na kwarantannę, mieliśmy dostać fakturę proformę, tej faktury nie otrzymaliśmy, chcieliśmy doprosić, okazało się, że pani, która go zastępowała, nic nie wie, a na koniec okazało się, że kamper został niby sprzedany, były to dwie sztuki, chcieliśmy zakupić, ja i kolega, no i zostaliśmy, że tak powiem, bez niczego, zaczęliśmy dalsze poszukiwania. E, oczywiście już to był okres wakacyjny, czyli maj, czerwiec i okazało się, że na rynku niewiele co zostało, niewiele mamy do wyboru tak naprawdę, ale udało się jednego kampera, że tak powiem, kupić i od tego się zaczęła cała nasza przygoda. Zakochaliśmy się w karawaningu, stwierdziliśmy, że to jest to, co chcemy robić i być może nawet przyszłościowo tak mocno postawimy na caravaning, że będziemy chcieli zrezygnować z maszyn budowlanych.
No kurczę, ambitne plany po raz kolejny. Powiedz mi, znajdujemy się niedaleko Kalisza. Lokalizacja jest bardzo dobra, prawie centralna Polska, ale plany tutaj na rozwój całego terenu masz, masz większe.
Tak, posiadamy tutaj dwa i pół hektara gruntu. Mamy w planach pobudowanie serwisu i salonu sprzedażowego z prawdziwego zdarzenia. Chcielibyśmy, żeby to był ładny, przeszklony salon, gdzie klienci będą mogli również w okresie zimowym, kiedy wszystko zasypane jest śniegiem, oglądać kampery, testować te kampery. Z racji tego też powstała nasza mała wypożyczalnia i będziemy mieli kilka naszych sztuk, które będą mogli, klienci będą mogli sobie korzystać.
I jak najbardziej chcemy wejść w profesjonalny serwis. Chcemy pobudować serwis, który będzie miał minimum dziewięć stanowisk serwisowych. Będziemy chcieli serwisować dla grupy Erwin Hymer Group kampery powypadkowe, te, które były z O C, z A C. Będziemy chcieli te szkody likwidować i dać klientom profesjonalną obsługę od A do Z, nie tylko sprzedażową, ale również after sales.
Ja tak trochę spytam z przekąsem, bo każdy ma ambitne plany, ale e, kasa to jest główny temat. Kiedy? E, no i kim? No bo ludzi na rynku pracy, wiesz, sam jest ciężko.
Tak, mamy wykwalifikowanych sprzedawców i pokazało nam to bardzo dobrze, ponieważ od początku tego roku, a minęły dopiero dwa i pół miesiąca, sprzedaliśmy już prawie dziesięć kamperów tak naprawdę. Pokazało nam to, że nasi sprzedawcy naprawdę są dobrzy i mają doświadczenie w sprzedaży maszyn i również dobrze poradzą sobie po odpowiednich szkoleniach, które odbyli ze sprzedażą kamperów. Serwis również mamy bardzo dobrze wyposażony z racji tego, że mamy ponad trzysta maszyn, które wynajmujemy w całej Polsce. Mamy samochody mobilne przygotowane do serwisu i również mamy wykwalifikowanych mechaników i to na start pozwoli nam tymi kadrami działać i tak robić, żeby wszyscy klienci nasi byli zadowoleni z obsługi posprzedażowej kamperów. A docelowo, kiedy pobudujemy tutaj yy, nasz salon sprzedażowy, o którym marzymy, i ten rok będzie rokiem tak naprawdę decydującym, ponieważ mamy zamówione sporą liczbę kamperów yy, na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Jeżeli się okaże, że super, wszystko zagrało tak jak chcieliśmy, startujemy z budową, mamy już projekt, czekamy tylko na naciśnięcie guzika Enter, czy to wszystko zagra tak jak sobie to wymarzyliśmy.
Jasne. E, to w takim razie opowiadaj, jakie kampery, jakie marki, bo ta droga też była wyboista.
No niestety okazuje się, że uzyskać dealerstwo to nie jest wcale prosta rzecz tak naprawdę. Mieliśmy audyty, musieliśmy zaprosić tutaj ludzi z grupy Erwin Hymer Group, którzy oglądali nasze zaplecze, tak na właśnie serwisowe, yy, pytali się, jakich mamy sprzedawców, ilu mamy sprzedawców, gdzie mamy oddziały. Mamy oddziały we Wrocławiu, mamy oddział w Poznaniu i mamy oddział w Kaliszu, tak naprawdę, jeżeli chodzi o maszyny budowlane. Co do kamperów, oczywiście udało nam się, mamy Laikę, mamy Bürstner i ostatnim nowością jest to, że podpisaliśmy kontrakt z firmą Etrusco. Zależało nam na tym, żeby mieć trzy segmenty tak naprawdę dla każdego klienta, czyli troszeczkę tańszą półkę, półkę taką średnią, no i oczywiście półkę wyższą, gdzie klient jest bardziej wymagający, ma większe zasoby finansowe i może sobie pozwolić na lepsze udogodnienia.
Przyczepy też się pojawią.
Oczywiście Bürstner posiada przyczepy, przyczepy do nas przyjadą, pierwsze przyjadą przyczepy do nas już w maju tak naprawdę. Pokazuje nam to, że niektóre z tych przyczep już zostały sprzedane tak naprawdę, chociaż do nas jeszcze nie przyjechały. Postawiliśmy też na przyczepy bardzo dobrej jakości. Harmony Line jest naprawdę wspaniałą przyczepą, świetnie wyposażoną. Mi osobiście się podoba naprawdę wyśmienicie i sam chętnie bym taką podróżował.
Myślisz tylko o otwieraniu oddziału tutaj w Kaliszu, czy też we Wrocławiu coś, jakieś plany, coś ci w głowie świta?
Mamy już otworzoną rekrutację, pojawiły się już nasze ogłoszenia na sprzedawcę na Wrocław.
C V spływały naprawdę w bardzo szybkim tempie. Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni, mimo tego, co wspomniałeś na początku, że jednak ten rynek pracownika jest trudny, ale okazuje się jednak branża karawaningowa jest chyba tak atrakcyjna, ludzie tak lubią podróżować, że naprawdę C V spłynęło bardzo dużo. Zaczynamy rekrutację na oddział wrocławski i tam na pewno będziemy mieli również swoje marki, o których wspomniałem.
Wyraźnie chcę podkreślić, że dopiero zaczynacie. Macie teraz obecnie mało tych samochodów na placu. Kiedy można się spodziewać takiej naprawdę dużej ilości samochodów? Kiedy po prostu będzie można Was odwiedzić, tak żeby móc się przejść, zobaczyć, wybrać, podpisać umowę?
Na tą chwilę siedzimy, tak jak widzisz, w kamperze LAIKA. Jest to kamper, który przyjechał do nas, zostanie u nas na wypożyczalnię. Mamy jeszcze model dwieście dwanaście, który również zostaje u nas na wypożyczalni, więc te dwa kampery są do dyspozycji klientów cały czas tak naprawdę, mogą się zapoznać, jak to wygląda. Kolejne kampery przyjadą do nas już w maju i czerwcu, natomiast naprawdę dużą ilość kamperów otrzymamy dopiero w październiku, ale jeżeli potrzebowałbyś coś wybrać, na pewno w miesiącach maj, czerwiec, lipiec będzie do wyboru kilka sztuk kamperów, które jeszcze przyjadą prosto cieplutkie z fabryki.
No długo się czeka, prawda?
No to, co powiedziałeś, jest ogromny problem w branży karawaningowej. Mimo tego, że podpisaliśmy kontrakty, żaden z producentów nie jest w stanie zapewnić nam dostawy kamperów w takiej ilości, jakbyśmy sobie wymarzyli i chcieli. Chcielibyśmy ich sprzedawać dużo, chcielibyśmy sprzedawać tak naprawdę wszystkim klientom, stąd to, co powiedziałem, trzy półki. Yy, okazuje się jednak, że niestety nie ma tych kamperów, fabryki nie wyrabiają, jest to troszeczkę odwlecone w czasie. Też informacją słabą dla nas tutaj, jeżeli chodzi o polski rynek, jest to, że bardzo dużo producentów wycofuje się z produkcji alkowy. Tak jak Bürstner zrezygnował z produkcji alkowy, tak LAIKA przewiduje, że będą to alkowy, ale już tylko pięcioosobowe z racji na uzyskanie homologacji i odpowiednią wagę kampera, żeby jej nie przekroczyć tak naprawdę. Tak Etrusco na razie spełnia nasze wymagania i dlatego też między innymi jest nasz krok w tę stronę, żeby mieć alkowę, która będzie sześcioosobowa, ponieważ polscy klienci lubią duże kampery, mają duże rodziny i lubią podróżować całymi rodzinami.
No właśnie, na zachodzie sprzedają się kamperwany, prawda? A u nas jednak się poszukuje tych samochodów większych zdecydowanie. Widzicie to u siebie też?
Oczywiście jest to prawda. Tak jak pytaliśmy jako nowy dealer, co zasugerowaliby nam nasi dostawcy, no to okazywało się, że wszyscy mówili, że camper van to jest top sprzedaży tak naprawdę. Okej, zgadzam się z tym, ale niestety nie na rynek polski. Polski rynek jest troszeczkę inny, bardziej wymagający, jeżeli chodzi o ilość osób podróżujących w kamperze. Być może to, że cały czas w Polsce żyje się coraz lepiej, młodzi ludzie zaczną podróżować i te campervany wejdą u nas również na rynek, ale pewnie na to musimy jeszcze troszkę poczekać, dlatego troszeczkę przykro, że te alkowy wycofują tak wcześnie, bo nie będziemy mieli czym handlować. Ale wierzę w to, że Etrusco <laughs> będzie jeszcze długo, długo i produkowało te alkowy.
Oby tak było. Um, jedno z ostatnich pytań. Początkujący w branży karawaningowej, ale doświadczony w biznesie, tak bym Cię określił. Jakieś takie pierwsze spostrzeżenia z tej naszej branży, już naszej?
Tak, o ile W maszynach budowlanych nie ma problemów z dostępnością. Tutaj spotykamy się z jednym podstawowym problemem. Dostępność wszystkich akcesorii, które są niezbędne, żeby tego kampera uzbroić, jeżeli klient chce pojechać na wymarzone wakacje, żeby miał wszystko, czego dusza zapragnie.
Mhm. Mhm.
I tutaj pojawiają się pierwsze problemy typu markizy, klimatyzatory. Niestety nie ma tego.
Podstawa, podstawa, prawda?
Oczywiście. Mhm. I tutaj już nauczyliśmy się. Dobrze, że spróbowaliśmy, zamówiliśmy kilkanaście sztuk na start, tak naprawdę na stok, żebyśmy mieli to i był to bardzo dobry ruch i krok z naszej strony. Oczywiście wymagało to odpowiedniego zaplecza finansowego, bo okazuje się, że na tą chwilę, kiedy sprzedaliśmy już tyle kamperów i nasze stoki magazynowe zostały opróżnione, chcemy coś dokupić i powstaje ogromny problem z dostępnością tych produktów, żebyśmy mogli uzbrajać pozostałe kampery, które będą przyjeżdżać, ale walczymy twardo i wierzę, że uda nam się wszystko zdobyć i klienci wszystko otrzymają na czas.
Nie boisz się trochę ryzykować, bo z jednej strony mamy dużą popularność karawaningu, z drugiej strony zakup kilkudziesięciu aut na, na, na stok tak zwany, no to to jest wydatek kilkunastu milionów złotych.
Do tej pory robimy to z własnych środków. Wychodzi, <laughs> Wychodzi nam to póki co bardzo dobrze.
Dlatego pytam właśnie, czy się nie boisz? <laughs>
E, oczywiście rozważamy finansowanie stokowe e, przez odpowiednie banki, które mogłyby nas w tym wspomóc przy tak dużej ilości, jeżeli będzie taka potrzeba. Póki co radzimy sobie. Jeżeli wszystko będzie się spinało tak, jak się spina do tej pory, wierzymy w to, że będzie naprawdę dobrze i to ryzyko oczywiście jest duże, są to bardzo duże kwoty. Zdarza się, że po nocy człowiek nie śpi i myśli o tym tak naprawdę, czy to wszystko wypali, czy to się zepnie. Na razie się to uda spinać i wierzę, że będzie coraz lepiej.
No to co ja mogę Ci życzyć na końcu? No powodzenia w takim razie, żeby to wszystko dobrze szło. XCAMP w Kaliszu. To będzie pierwszy oddział i to tutaj można już chyba zaprosić powoli naszych czytelników.
Oczywiście zapraszamy wszystkich serdecznie na wspaniałą, pyszną kawę. Mamy bardzo miłą, uśmiechniętą obsługę, więc zapraszamy nie tylko Tak, nie tylko, nie tylko jeżeli chodzi o zakup kampera, można również do nas przyjechać, podpytać, poradzimy, choć nie mamy wielkiego doświadczenia, uczymy się cały czas, spędzam całe popołudnia czytając, ucząc się i od Ciebie też dzisiaj się bardzo dużo nauczyłem.
Dostałem kawę, dostałem kawę, była smaczna. <laughs> Bardzo Ci dziękuję za rozmowę, życzę powodzenia w takim razie. Widzimy się kiedy? W sierpniu, we wrześniu, jak już coś tu będziesz miał konkretnego.
Tak, myślę, że zaproszę Was po raz kolejny wtedy, kiedy przyjadą świeże dostawy kamperów, nowych modeli z nowymi tapicerkami, żebyście mogli obejrzeć i wejść do środka, troszeczkę przyjrzeć się bardziej dokładnie tym naszym sprzętom.
Tak będzie. Link do firmy znajdziecie pod opisem. Jeżeli materiał Wam się podobał, łapa w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Jeżeli macie pytanie, czy to do mojego rozmówcy, czy do mnie, sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Dzięki bardzo.
Dziękujemy.